Dzień dobry, jestem masażystą i specjalizuję się w masażu biurowym dla firm. Czym jest masaż biurowy? To skuteczna terapia, która pomaga złagodzić napięcie mięśniowe, stres i bóle wynikające z siedzącej pracy. Masaż trwa szesnaście minut i przeprowadzany jest na specjalnie dostosowanym do tego krześle, a osoba masowana nie musi się rozbierać, tak jak jest to przy masażu klasycznym. Poprzez precyzyjne techniki masażu biurowego mogę złagodzić bóle pleców, szyi, ramion i dłoni, które często są wynikiem siedzącego trybu życia. Masaż wpływa także na koncentrację i skupienie, redukuje stres i pomaga wyciszyć umysł. Doskonale wpływa na sen. Badania potwierdzają, że dzięki regularnym masażom biurowym poprawia się koncentracja, skupienie, a także zwiększa się produktywność i wyniki w pracy.